Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam się z wami bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. Słuchajcie, tak, taka niespodzianka, zasypało nas, wstaliśmy rano, odsłaniamy okna, rolety, pruszy piękny, biały śnieg. Muszę wam powiedzieć, że bardzo się zdziwiłam, bo ja kompletnie nie śledziłam prognozy pogody. Faktycznie wiedziałam, że w nocy ma być mróz, ale nie wiedziałam, że po prostu rozpada się śnieg. No i powiem wam, że dzieci takie były szczęśliwe. Nelcia to po prostu nie mogła przeżyć. Krzysiek jak zawiózł ją do przedszkola, to mówi, że jak tylko weszła, to mówi: proszę, zobaczcie przez okno, napadało śniegu, napadał śnieg. Także mamy biało, mamy śnieg na Podlasiu, z czego powiem się wam szczerze, trochę nawet cieszę. Ja bardziej wolę śnieg niż taką jesienną, zimną, wietrzną chlapę, wiecie, jak pada deszcz. Pewnie zaraz ten śnieg stopnieje, natomiast wiecie, to też taki urok mieszkania na wsi. Wiecie, jak to jest w mieście, jeżdżą samochody, zaraz rozjeżdżą ten śnieg, to wszystko, wiecie, szybko topnieje, a na wsi te drzewa, te pola długo, długo jeszcze zostają białe. Także taka dzisiaj niespodzianka z rana. Na Podlasiu pojawił się śnieg. Dajcie znać, jak tam u was. I zobaczcie, miałam dzisiaj nie nagrywać, miałam się dzisiaj do was nie odzywać, bo dzisiaj mam wolne od vlogowania, ale stwierdziłam, że trochę wam tego vloga nagram, dlatego że jutro są urodziny i pewnie aż tak dużo yy, nie będę miała czasu na nagrywanie, więc zrobimy sobie taki vlog łączony. Dobrze, bo brakło mi tchu, a w międzyczasie jem jeszcze śniadanko e, i lecę. Tak jak wam mówiłam, lecę e, na zakupy. Pojadę jeszcze do Action, do Smyka, do Pepco, zajadę do Biedronki, bo jeszcze, tak jak mówię, muszę kupić składniki. No i Krzysiek dzisiaj będzie działał z tortem. Na sobie mam tę bluzę, którą wam pokazywałam ostatnio z Lumpeksu. Ona jest oryginalnie z Bershki i to jest taka bluza tunika i powiem wam, że jest świetna, taka duża, ciepła, do tego mój ulubiony, słuchajcie, kolor, taki lawendowy, pastelowy, e, więc, więc fajna, super, bardzo fajnie się w niej czuję. Dobra, nie przedłużając, zaczynamy tego vloga, zostawcie łapeczkę do góry, zostańcie ze mną, będzie mi bardzo, bardzo, bardzo miło. No i co? Życzę przyjemnego oglądania Lecimy z tym dniem. No i zabieram ze sobą jeszcze moją małą czarną kawę. E, wypiję ją sobie teraz w samochodzie po śniadaniu, bo dzisiaj nie było czasu, także kawa na wynos. Zaraz, słuchajcie, trzeba będzie wyciągać świąteczne kubki, więc jeszcze pokorzystam e, z tej mojej pięknej dyni, z moich pięknych dyń e, na kubeczku od Starbucksa, ze Starbucksa. No zobaczcie, kochani, jesteśmy w Action i jest mnóstwo fajnych rzeczy i są te stempelki. Ja te stempelki chciałam kupić Nel w Pepco, ale ostatnio ich nie mogłam znaleźć. I zobaczcie, tutaj mamy taki świat wodny, a tutaj mamy owoce i warzywa i tak myślę, że wezmę jej chyba te owoce i warzywa, ale dużo, dużo jest ich tutaj do wyboru. Tu jakieś cyferki, literki, o zobaczcie, jeszcze są takie. osiem czterdzieści dziewięć. Super, także na pewno zaraz jakieś jej wybiorę. Zobaczcie, są kalendarze adwentowe dla piesków i dla kotków. Patrzcie w ogóle tutaj, jaki czad. Kochani, kochani, tak wygląda moje drugie śniadanie, mój lunch. Tutaj obok miałam pomidory i ogórki, przysypałam sobie do serka wiejskiego. No i moja mama dalej się dziwi, jak można jeść serek wiejski z ogórkiem kiszonym. Ale to naprawdę bardzo dobrze smakuje. Także tu woda, tu jakieś tam nasze zakupy. Ogólnie z zakupów jestem bardzo, bardzo zadowolona. Kupiłam wszystko, yy, też dużo fajnych rzeczy w Action, więc pokażę Wam na pewno w domu. I już teraz wiem, że ten vlog nie będzie łączony. E, dzisiaj po prostu zamiast wolnego nagrywałam, e, także super, bardzo się cieszę. A w domu już Wam pokażę, co tam ciekawego kupiłam. Dobra, kochani, słuchajcie, my już po zakupach i tych spożywczych, i tych spożywczych, i tych nie tylko spożywczych. Także wszystko udało mi się kupić. Nie kupiłam tylko truskawek, bo do tortu możemy dodać, wiecie, borówki, maliny, a chciałam jeszcze zrobić taki miks, może gdzieś po drodze jeszcze uda mi się kupić truskawki. No i co, wracamy do domu, samochód załadowany, więc nie ma już co jeździć, lecimy do domu. <laughs> Moi drodzy, wiecie co, śmieję się, bo e, wypiliśmy sobie z Krzyśkiem kawkę i Krzysiek zabiera się teraz za tort. Ja mówię tak, do całej rodziny, proszę mi tutaj nie wchodzić, nikt nie może wejść do tego pokoju, dlatego że e, zrobimy sobie haul z Action, z Pepco e, i pokażę Wam, Co kupiłam, co dokupiłam jeszcze Leosiowi do jego prezente, prezentów urodzinowych, bo jeszcze dzisiaj kilka rzeczy dokupiłam. W ogóle też kilka rzeczy kupiłam już Nelci, bo były fajne i nie wiem, czy dam jej to na Mikołajki, czy dorzucę do jakiegoś świątecznego prezentu. Zobaczymy. Po prostu w, były fajne rzeczy, więc trochę rzeczy e, dzieciakom kupiłam. No i mówię tak, tutaj się nagrywa, tu proszę nie wchodzić. Także mam nadzieję, że nikt nie wejdzie, bo wiecie, tak jak mówię, są tu rzeczy też na Leo urodziny, nie chciałabym zdradzać, wiadomo, rzecz jasna. A Krzysiek zabiera się właśnie za tort. Wypiliśmy kawkę i Krzysiek mówi, dobra, ty idź nagrywaj, ja zabieram się za tort. Ale słuchajcie, sytuacja wygląda tak, że mój mąż jak coś robi, czy jak gotuje, czy właśnie jak jakieś ciasto piecze, to zawsze czegoś szuka. Więc jestem pewna, chociaż może się zdziwimy, że zajrzy tutaj do nas, zapuka, aby zapytać na przykład, gdzie jest proszek do pieczenia, śmietanka trzydziestka, gdzie położyłam mąkę, także we will see, zobaczymy, czy zajdzie do nas tutaj się zapytać, czy poradzi sobie. Dobra, kochani, chciałabym Wam pokazać szybciutko dwie rzeczy z PEPCO, które kupiłam. Kupiłam moje ukochane kocyki. Uwielbiam te koce w PEPCO. To jest taki piękny, śmietankowy kolor. One kosztują trzydzieści złotych, sto pięćdziesiąt na dwieście i ja te kocyki kupuję do przykrywania, zakrywania naszego narożnika w salonie. Wiecie, pieski u mnie lubią sobie poleżeć na kanapie, na mięciutkim, więc żeby przykryć narożnik, żeby za bardzo z nim się tam nic nie działo, na narożnik po prostu rzucam takie kocyki. On jest taki mięciutki, zobaczcie, milutki, przyjemny. Są dostępne różne kolory. Ja zawsze kupuję te śmietankowe i wymieniam raz na jakiś czas, wiecie. sześćdziesiąt złotych za dwa takie kocyki. No i tak jak mówię, wymieniam od czasu do czasu, bo wiadomo, to się zużywa, się siedzi, pieski siedzą, my siedzimy, więc piękne, śmietankowe, świeżutkie kocyki. I w PEPCO właśnie jeszcze, nie wiem gdzie ja to włożyłam, dokupiłam Leosiowi, słuchajcie, czekajcie, wezmę, do prezentu głównego, gdzie ja go wrzuciłam? O takiego gościa, bo wiem, że Leosiowi się e, przyda, bo on lubi takie rzeczy. To jest taki gniotek, o, były różne kolory. Mamy, które mają chłopców, pewnie doskonale znają, także to jeszcze mu dorzucę do jego prezentu urodzinowego i to kosztowało siedemnaście złotych. O, nawet nie wiedziałam, że tu można mu rękę wyjąć, patrzcie. I to się on, wiecie, taki jest, że rozciągają mu się ręce, nogi, no Leo takie rzeczy lubi. Dobra, e, wszystko Wam pokazuję jak leci. Kupiłam jeszcze jedną torbę na prezent, też w PEPCO właśnie, e, ze Spider-Manem.
bo się nie zmieszczę w jedną. I słuchajcie, kupiłam Leosiowi kalendarz adwentowy z czekoladkami e, Zinx po prostu. Zobaczcie, wiecie, że Leo jeszcze super Zinxy lubi. E, Merry Christmas, zobaczcie, taki kalendarz adwentowy. Myślę, że się bardzo ucieszy. Będę musiała jeszcze dokupić kalendarz adwentowy jakiś z czekoladkami dla Nelci, nie wiem, czy Psi Patrol, czy Cry Babies. E, o, dobrze było, żeby były Cry Babies, czy Bing, ona na przykład bardzo lubi, e, także, albo Mini, tak. Eee, Taki kalendarz, dziesięć złotych, kosztował dziesięć złotych tylko, kalendarz adwentowy z Zinxami, więc cena super. Dobra, kupiłam jeszcze, słuchajcie, trzy takie saszetki e, dla kolegów Leosia, e, żeby dorzucić im po prostu, wiecie, jako prezent od Leosia. E, na koniec urodzinek zrobimy takie torebeczki z prezentami, Leoś wręczy kolegom, także takie jeszcze Zinxy dokupiłam. Kupiłam jeszcze Nel Moji Popsy, bo wiecie, ona też, u nas tak jest, że jak na przykład urodziny ma Leo, to Nel dostanie też jakiś malutki po prostu upominek i też jak były ostatnio urodziny Nelci, to Leoś też dostał jakiś tam malutki upominek, więc Nelcia dostanie Moji Popsy. I jeszcze kupiłam Leosiowi, słuchajcie, do jego prezentu głównego oczywiście karty. Nie mogło być inaczej, karty piłkarskie, wiecie, że Leoś lubi, że Leo zbiera, także na pewno i od rodzinki, i od kolegów, myślę, dostanie właśnie takie karty. Dobra, i teraz lecimy z Action. W Action było naprawdę dużo rzeczy, po zabawki, po słodycze, po rzeczy świąteczne, naprawdę mnóstwo. I już Wam pokazuję. Kupiłam taką choineczkę na baterię, złotą, były jeszcze białe i srebrne, ale ta złota tak mi się spodobała. Oczywiście sypie się, bo tego typu rzeczy to się po prostu sypią na maksa, także y, taka choineczka, zobaczcie, ona jest, tak jak mówię, na baterię i ja ją kupiłam z myślą o tym moim tutaj złotym regale do sypialni. Myślę, że będzie pięknie wyglądała i będzie robiła mega klimat. Tak jak mówiłam już wcześniej, były srebrne i były białe, także jeżeli macie ochotę, piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, cena w ogóle yy, super. O, już, cała, po prostu cała jestem w ogóle w brokacie, calutka. No, będę się świeciła. E, dobrze, i słuchajcie, e, wpadłam też w Action na półeczkę z odświeżaczami i mam dwie nowości. Już oczywiście powąchałam, popsikałam. E, wiecie, bardzo często Wam polecam ten lawendowy, fioletowy odświeżacz powietrza, który stał się już po prostu hitem i must have z Action. Natomiast zobaczyłam, że jest nowość, jabłko i cynamon i powiem Wam, sześć dziewięćdziesiąt dziewięć kosztował ten odświeżacz. Przepięknie, przepięknie po prostu pachnie, tak słodziutko i z taką delikatną właśnie domieszką cynamonu. Także skusiłam się na taki odświeżacz. No i jak zobaczyłam ten, no to po prostu zobaczcie w ogóle na szatę graficzną. Ten kosztował też sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale bardzo trudno się otwiera ta zakrętka. E, I widziałam w ogóle na półkach stały z połamanymi zakrętkami, ale zapach jest przepiękny, taki słodziutki cynamon. Szata graficzna też super, więc już po prostu zaopatrzyłam się i stwierdziłam, że dobra, będę używać, bo już mam po prostu ochotę.
Cena fajna, bardzo ładne zapachy, więc spoko. Dobra, lecimy teraz dalej z Action, to już będą takie chyba słodycze i trochę rzeczy dzieciowe. Skusiłam się Nelci na te stempelki. Nie wiem, czy właśnie tak jak Wam mówiłam, czy na Mikołaja jej dam, czy tam przy jakiejś okazji, czy przy okazji, czy bez okazji. Po prostu lubię tak mieć, czasem coś wyjąć i, jej, i po prostu mieć, wiecie, czy na urodziny, czy na, czy na święta, czy tak po prostu bez okazji, czy nadarzy się jakaś okazja. Lubię mieć coś tam w zapasie. E, także zobaczcie, takie stempelki i tak jak Wam pokazywałam, były różne. Ja skusiłam się na owoce i e, warzywa. No myślę, że jej się to bardzo, bardzo, bardzo spodoba. Dobra, słuchajcie, lecimy dalej. Tak jak Wam mówiłam, też do tych torebeczek z prezentami kupiłam party gifts. Zobaczcie, coś takiego, żeby wrzucić dzieciakom. W ogóle w Action jest mnóstwo tego typu rzeczy. Zrobiliśmy po prostu dzisiaj taki vlog haul. Będzie długi vlog na pewno. Także coś takiego i kupiłam jeszcze, słuchajcie, dzieciakom medale. Zobaczcie, i tu są dwa, dwa, cztery, pięć medali. Więc to, to zinksy i jeszcze jakieś żelki, zaraz Wam pokażę, wrzucę dzieciom jako prezent od nas z okazji urodzin Leosia, żeby zabrali sobie do domku. Także takie medale i coś takiego. Boże, jak to się nazywa? Upominek na przyjęcie. No ja wiem, że to jest upominek na przyjęcie, ale jak to się nazywa? Sprężynka chyba, tak. Dobra. Yy, dalej. Leosia urodziny wypadają we wtorek, dwudziestego drugiego, ale robimy w sobotę. E, no i e, pomyślałam, że e, coś takiego Leo też e, zrobię mu taką po prostu torbę ze słodkościami i coś takiego zaniesie do szkoły. E, I kupiłam, zobaczcie, mm, z Mamby, tak, e, takie różne rzeczy. Cukierki, jakieś patyczki. Mm, dokupiłam jeszcze takie cukiereczki, też wrzucę dzieciakom na przyjęcie urodzinowe i też, e, słuchajcie, dorzucę i Leoś zaniesie do szkoły. No i jeszcze ym, takie żelki z Haribo. E, one są pakowane w takie małe saszetki, więc wrzucę właśnie do tych prezencików e, urodzinowych dla dzieciaków. Zobaczcie, tylko coś takiego. E, dalej, dalej, dalej. A i jeszcze te. Te są naprawdę świetne i pyszne. Słuchajcie, Nelcia się tutaj buntuje i chce wejść do pokoju, więc mam nadzieję, że nie wejdzie. No i słuchajcie, tutaj kupiłam jeszcze Nelci taką lalę. Tak jak Wam mówiłam, ona tu cały czas przy drzwiach się kręci, więc będę mówiła cichutko. E, moja mama też kupiła Nel. To są takie lale w ubrankach zwierzaczkowych. Zobaczcie, jakie piękne. A Nelcia teraz, słuchajcie, ma taką fazę właśnie na Barbie, na bobaski, nosi, wozi wózeczkiem, przykrywa, opiekuje się, karmi. E, więc e, myślę, że się ucieszy. I to też dam przy jakiejś tam okazji. Myślę, może na Mikołajki dorzucę, zobaczymy. Ale lala naprawdę śliczna, a moja mama kupiła też takiego tygryska chyba w brązowym ubranku. Ja mam w takim łososiowym. No śliczna jest, po prostu e, śliczna. E, Kupiłam jej też e, takie mazaki z psim patrolem. Zobaczcie, też bardzo, bardzo fajne. No i lecimy dalej. Leosiowi jeszcze do jego prezentu urodzinowego dokupiłam Hot Wheelsy, taki zestaw. Wszystko w Action kupiłam. Kupiłam jeszcze, słuchajcie, kilka takich torebeczek właśnie dla dzieciaków.
Żeby sobie zabrały te prezenciki, ale to już nie będę Wam wszystkiego pokazywać. Także to jeszcze dokupiłam Leosiowi do jego prezentu głównego. Kupiłam też popcorn, no bo mam zamiar oczywiście, jakoś tak cicho mówiłam przez chwilę, a bo to ze względu na moją córcię, która tam się kręci. Kupiłam też popcorn dzieciakom, będą naleśniki, będzie popcorn, będą jakieś koreczki, e, pokroję warzywa, zrobię sałatkę owocową, jakieś tam, a kupiłam takie parówki, wiecie co, e, w kształcie piłki nożnej, takie sokoliki chyba, coś takiego. Więc jeszcze mam popcorn tutaj. E, czy ja coś jeszcze mam? A, jeszcze mam takie o, do motywu naszego przewodniego jutrzejszego przyjęcia. E, I słuchajcie, baterie. Baterie być muszą. I ostatnia rzecz dla Leo, jestem tego bardzo ciekawa, to też właśnie do jego prezentu jeszcze mu dokupiłam. E, to jest coś takiego jak konsola do gier plus podręcznik. To kosztowało sześćdziesiąt złotych. Zobaczcie, wygląda to tak i kojarzy mi się to trochę z moim dzieciństwem, jak były właśnie takie konsolki do grania. Już Wam pokazuję i tutaj z tyłu mamy dwieście czterdzieści gier i tutaj są pokazane, jakie gry e, są. I to się nazywa jakieś Retro Gamer. Hmm, nie wiem, dam Wam znać. Leo otworzy, Leo sprawdzi i da Wam znać, czy to fajne, czy to nie fajne. Były jeszcze mm, obudowy zielone, y, szare, więc myślę, że no zobaczymy, sprawdzimy sobie po prostu, o co tutaj ho i jak to działa. O, a tutaj są właśnie dostępne gry. sześćdziesiąt złotych. Nie wiem, czy to będzie fajne, czy to będzie niefajne, damy Wam na pewno znać. Dobra, kochani, e, zobaczcie, Krzysztof nam tutaj nie przyszedł i nie przerwał. E, ja chyba z tego miejsca się już z Wami pożegnam, dlatego że ten vlog wydaje mi się, że jest naprawdę długi. E, nagram jeszcze na pewno, co tam Krzysztof tutaj z tym tortem e, działa w kuchni, ale to już zobaczycie, myślę, w kolejnym vlogu, już takim trochę urodzinowym, z przygotowań do urodzin, także wszystko Wam na pewno pokażemy. Dobra, i uciekam, bo muszę to szybko zapakować, przepakować, pochować, e, a tam już widzę, że Nelcia pokazuje humorek, bo za wszelką cenę chce tu, chce tu wejść. Także kochani, mua, przesyłam buziaczki. Widzimy się już niebawem w kolejnym vlogu, także trzymajcie się cieplutko, hej, pa!